Wszyscy aniołowie balują w niebie, a my wciąż w kosmosie błądzimy, szukając Ciebie. Złota energia.
Witam serdecznie na rozważaniach, które można sobie odsłuchiwać, kiedy się chce, podobnie jak moje pisma, które można czytać otwierając książkę gdziekolwiek, bo tam są myśli tylko krótkie, więc te moje myśli, nagrywając je, też mają podobny charakter, więc można odsłuchiwać, kiedy się chce. To, co się dzieje w świecie, nie jest dobre, bo dobre powinno być inaczej rozumiane, inaczej postrzegane, to co dobre i to, co należy robić dobrze. Jesteśmy bardziej skłonni do robienia złego i mieć złe poglądy, złą filozofię niż coś dobrego, szlachetnego, cnotliwego. Takie są tendencje duszy porysowanej. Ale skoro ma być w Polsce lepiej, ma być ta iskra, mamy być wzorem dla innych narodów, no to niestety połowę Polski jeszcze jest troszeczkę uszkodzonej, tej lewackiej szczególnie, mówię o tych ludziach z lewej strony. To są dusze uszkodzone bardziej i trzeba ich nawracać, skoro mamy być wszyscy jako Polska przykład, jako iskra z Polski na świat. Trzeba ich nawracać, ale nie oczywiście siłą czy jakimiś tam targaniami, jak, jak to niektórzy robią, tylko nawracać ich biczem mądrości. Bicz mądrości, miecz mądrości. Tym trzeba ich uczyć. A przede wszystkim ten miecz mądrości, ten bicz mądrości musi być w edukacji, w szkołach. Minister nie może być lewacki, który ma poglądy zacofane jeszcze sprzed Adama i Ewy. To musi być ktoś inny zupełnie, otwarty, pełen miłości, dobra, subtelności i ta osoba powinna być bardzo, bardzo mądra i pokorna. Pokorna przed Bogiem, którego może nie znać, bo nikt tutaj Boga nie widział na tej ziemi. Nawet ojciec Pio mówił mi, że nigdy Boga tu nie widział, nikt Boga na ziemi nie widział. A jeśli ktoś mówi, że widział, no to chyba tylko Lenina, Engelsa, Marksa i no nie wiem, jeszcze Stalina i Tuska może.
I innych takich podobnych wojowników zła. Więc trzeba być pokornym, a wtedy Bóg może komuś się pokazać, ale jako mądrość, jako delikatność, jako subtelność. I takich ludzi na urzędach właśnie potrzebujemy, by skruszyli beton komunistyczny biczem mądrości, biczem argumentów, biczem wiary, nadziei i miłości. Tylko tym to można zrobić. Nauka, owszem, wszyscy się uczą, i wierzący, i niewierzący, i do, do podobnych yy, wykształceń dochodzą wszyscy. Ale jedni idą w złym kierunku, a drudzy w dobrym. Jedni są szlachetni, a drudzy nieszlachetni. Oczywiście, że wśród niewierzących są też dobrzy ludzie i szlachetni, ale tendencja ateizmu jest taka, aby nikogo nie uznawać i raczej dbać o własne interesy, o własny portfel, o, o własną władzę i tak dalej. To właśnie w ten sposób trzeba spojrzeć na to, bo jest prawica i lewica. I ojciec Pio mi powiedział, że Bóg sprawi tak, aby wszyscy kiedyś stanęli po prawicy, więc aniołowie się nawrócą wcześniej czy później. Szkoda tylko marnować tyle czasu na tych aniołów, którzy używają szarych komórek w niewłaściwy sposób. To tyle. Jeszcze przeczytam coś. Liberalizm jest równoznaczny z ateizmem, określany jako emocja złej, wolnej woli, ogłoszonej jako światło nowoczesności. Jest on śmiercią kultury podstawowej edukacji, standard w kosmosie. Pojęcie zmysłowego szczęścia jest fanatyzmem wolności. Zawsze kreuje to sposób myślenia w kierunku liberalizmu ateistycznego i ostatecznie wyciągnięcie noża z kieszeni, by skrzywdzić zazdrośnie inne zmysły dusz wolnych, żyjących tu w ciele, materializmu przymusowego, z racji reinkarnacji i karmy. Wszystko na wzór Lenina, ideologii marksistowskiej, wspierającą tą fałszywą papkę ideologiczną przez różne media lewicowe, którym zupełnie nie zależy na ich osobistym życiu wiecznym.
Wolą grzeszyć i upadać w grzechu na wieki, a dodatkowo z wielką chęcią chcą unicestwienia ich osobistych odczuć świadomości. Chodzi o, uzy- o uzyskanie w Unii Europejskiej konkretnej świadomości wiecznej śmierci duszy i ciała. W imię mrocznej świadomości, ideologii śmierci i nienawiści, tak zbawia. Z kulturą szlachetną, wiekuistą U E nie ma nic wspólnego. Oni właśnie myślą po swojemu. To są właśnie te lewicowe ich poglądy, które niszczą kontynenty, niszczą kraje, niszczą narodowość, patriotyzm, wszystko niszczą, tylko żeby mieć władzę i innych w swojej wybujałej konkurencji i pysze niszczyć. Po kolei, kogo się tylko da. I ostatnia myśl. Dobry konserwatyzm mistyki ducha stanowi ponadczasową wolność bycia w delikatnym szczęściu, w nieograniczonych ramach dobra i piękna. Bycie tu i teraz. Kto to promuje? Nie partie ideologiczne, ale prawda wolna od więzów świadomości niepartaczonej, świadomości niespartaczonej w apanażach kosmicznej głupoty, bałaganu dusz aniołów, wielkiego egoizmu. I to oni mają wpływ na nasze zbawienie? Porażka cywilizacji. Pytanie, co to za cywilizacja skomunikowana z egoizmem przyszłości? I może jeszcze raz, ostatnia już teraz. Nigdy, a przenigdy euro dla Polski. Glapiński to polski wielki patriota. Tylko złotówka. Nigdy Niemcy ze swoim fałszywym pieniądzem manipulacyjnym na ich korzyść. Niemcy to fałszywa flaga ekonomiczna dla wszystkich w świecie. Zagrażają, zagazują nas za euro. Czyżby? Konserwatyzm mistyki stanowi jedną wolność w kosmosie, w naszym świecie, w Polsce, w ramach dobra idealnego. To tyle tych refleksji. Trzymajmy się Polski, polskich granic. Ojciec Pio powiedział, że Lwów wróci do Polski, więc będą jeszcze różne roszady, ale to przyszłość. Teraz musimy być świętymi, starać się być dobrymi i rozumieć, co się dzieje w nas i wokół nas. To tyle. Do jutra.
Wszyscy aniołowie balują w niebie, a my wciąż w kosmosie błądzimy, szukając Ciebie. Złota energia miłości otacza ich wszystkich. Mieszkamy teraz w naszym świecie energii niższych. Nasz drogi rodzicu, tęsknimy za Tobą, bo Ty jesteś kochającą osobą. Posyłasz do nas swoich posłańców, byśmy odnaleźli drogę do Twoich niebiańskich krańców. Nasz drogi rodzicu, tęsknimy za Tobą, bo Ty jesteś kochającą osobą. Posyłasz do nas swoich posłańców, byśmy odnaleźli drogę do Twoich niebiańskich krańców. Nasz drogi rodzicu, tęsknimy za Tobą, bo Ty jesteś kochającą osobą.